I zapraszam Was na dzisiejszy odcinek z przeprosinami za to, że tak długo mnie nie było. A i zapraszam Was na kanały Sówka, Marcel i mój, no Marcel Games. Nie nagrywałam dlatego, że ciągle te obowiązki, miałam jakieś obowiązki, nie miałam zbytnio czasu, ale nagrywałam trochę na Marcelkowicach. Więc zapraszam Was na filmik, gdzie po prostu opowiem Wam, co się przez ten czas u mnie zmieniło. Postanowiłam ujawnić tak jakby moje imię, które już występowało tutaj, mianowicie Nadia. Skąd się wzięła ksywka Luna? Nie wiem, po prostu kiedyś kupiłam taką świeczkę, na której było to napisane i spodobało mi się i zaczęłam to używać jako różne nazwy w grach i tak dalej. No więc tak, no to by było w sumie tyle z tego, co chciałam powiedzieć i teraz chciałam Wam powiedzieć, co się zmieni podczas nagrywania. Na pewno będę nagrywać trochę więcej gier, a także może będę nagrywała jakieś rzeczy DIY, bo kilka faktów o mnie, o których mało kto wie, z tego konta. No więc tak, jestem szydełkarą i szydełkuję już prawie 2 lata. 2 lata minie dokładnie w te wakacje, co będą. Co jeszcze bym mogłam powiedzieć? No więc tak, na pewno będzie mi się tylko jeszcze zmieniał głos, bo ostatnio trochę jestem bardziej zachrypnięta i mam trochę niższy, ale to taki mniejszy szczegół, bo po prostu ja potrafię zmieniać swoje barwy głosowe, na przykład z takiej na taką, ale to zależy ode mnie, czy mi się chce, czy mi się nie chce po prostu. I możemy też robić takie odcinki, że właśnie będę grała w jakieś gry, mówiła coś do Was i serdecznie zapraszam Was na kanał Sówka, bo bardzo dawno tam Sówka nie wstawiła żadnego filmiku, a niedługo będzie wstawiała. I ogólnie to jest taki kanał bardziej dla dzieci przeznaczony do nauki i bardzo fajnie to interpretuje. Tutaj Wam teraz wstawię taki kawałek.
Przepraszam dzisiaj bez przywitania, a tylko po prostu chcę nagrać wam odcinek. Zaczynamy. Napiszemy to L I L A. To Lila. Ty.
Sówka uczy właśnie pisać przeróżne rzeczy dzieci, ewentualnie uczy je dodawać i może mnożyć zacznie, chociaż nie wiem. I jeszcze jedna rzecz. Za zgodą Sówki mogę nagrać jej kawałek filmiku, ze względu, że się znamy.
I po prostu pozwoliła mi nagrać jej kawałek filmu. Tutaj mam drugi fragment filmu, gdzie uczy właśnie dodawać.
Odjąć, to jest znak odjąć. Odjąć 2 równa się ile? 3. 5 odjąć 2 równa się 3.
Swoją drogą, Sówka uczy o uczeniu. Sówka uczy takiego dodawania, odejmowania, jak pisać poprawnie, takie młodsze dzieci. No, a wracając do dzisiejszego odcinka, to będę nagrywała teraz może jakieś tutoriale, jak coś zrobić, jak zrobić coś na szydełku lub no po prostu z gier. No i to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Możecie zostawić lajka i suba, jak zostawicie, będzie mi miło, papatki. A zapomniałam o jednym, życzę wszystkich wesołych i miłych świąt.